Nazywam się Anna Laura Rucińska. W kwietniu ukazała się moja książka Zagubieni w Paryżu nakładem wydawnictwa Marginesy. Mówi o przyjaźni między kobietami, wzajemnym wspieraniu się, walce o siebie. Akcja powieści dzieje się na kilku przestrzeniach, główna w latach osiemdziesiątych, ale w odniesieniu do lat wcześniejszych życia poprzednich pokoleń. Natomiast miejsce akcji to Australia, Anglia, Włochy, Francja i Warszawa. Ścieżki bohaterów spotykają się w Paryżu. Nieprzecenioną rolę w Zagubionych w Paryżu odgrywa fenomen przypadku, splot przedziwnych wydarzeń, który wpływa na decyzje bohaterów i ich losy. Główną bohaterką jest Valerie, Australijka, która z dwójką dzieci i trzecim w drodze ucieka od męża i po wielu perypetiach osiedla się w Paryżu. Tam zakochuje się w polskim intelektualiście działającym w opozycji. W czasie stanu wojennego wyrusza z ramienia organizacji charytatywnej do zamrożonej Warszawy, aby odnaleźć ukochanego. Czy jej się to uda, czy go spotka, to na razie tajemnica. Dlaczego zagubieni? Ponieważ niektórzy bohaterowie pogubili się właśnie w Paryżu. Mówię o wolności, o tym, jak jest ona ważna, a jednocześnie jak bardzo może być zgubna, jeżeli nie umiemy z niej korzystać w odpowiedni sposób. Mimo że akcja powieści Zagubieni w Paryżu dzieje się ponad trzydzieści lat temu, jest wciąż aktualna. Jak się okazuje, o wolność trzeba zabiegać, pielęgnować i nigdy nie zapominać, że nie jest to coś stałego, zagwarantowanego. Obecnie żyjemy w czasach, kiedy na nowo trzeba chronić nas samych, przyrody, zwierząt. Kobiety w Polsce znowu muszą walczyć o swoje prawa, które wywalczyły sobie już wiele lat temu. Dlaczego opisałam właśnie tę historię i tamten okres? Mieszkam w Paryżu od ponad trzydziestu pięciu lat. Zatrzymał mnie tam stan wojenny, który zmienił losy tysięcy innych osób. Często zastanawiam się nad tym, jak wyglądałoby nasze życie, gdyby stanu wojennego nigdy nie było. Jakimi bylibyśmy ludźmi. Jednocześnie chciałam opowiedzieć Polakom, którzy pozostali we własnym kraju, jak przeżywany był tamten okres na emigracji. Dopiero teraz, po tylu latach, dojrzałam, aby móc o tym mówić. Zagubieni w Paryżu, Anna Laura Rucińska.